Szczęść Boże!
Cześć, witajcie!
Mamy miesiąc marzec, a to oznacza, że przed nami nowenna przed uroczystością świętego Józefa.
A to oznacza, że po raz kolejny chcemy Was zaprosić do wspólnej modlitwy.
Każdy z nas w swoim sercu nosi sprawy, które pewnie chce powierzyć temu niezwykłemu patronowi.
Dlatego zachęcamy, żeby już teraz zastanowić się nad intencją, którą chcecie powierzyć,
A tegoroczne rozważania przygotował dla nas ksiądz Roman Mazur, salezjanin.
który za chwilę wprowadzi nas w tematykę tych rozważań. Zapraszamy!
Zapraszamy!
Przez wszystkie dni nowenny skupiać się będziemy w części, która jest prezentacją pewnego aspektu osoby Józefa, na takich elementach, które pomogą odkrywać piękno, bogactwo oraz szlachetność tej postaci. Zastanowimy się kolejno nad Józefem jako człowiekiem. Postaramy się poznać znaczenie jego imienia. Zwrócimy uwagę na fakt, że był on mężczyzną. Potem przyjrzymy się jego narodowości. Był Żydem. I postaramy się zrozumieć biblijne tło takiego faktu. Następnie poznamy go w relacjach rodzinnych. Najpierw jako męża, potem jako ojca. Poznamy jego sposób na utrzymanie rodziny, czyli praktykę zawodu. W końcu zastanowimy się nad tym, co znaczy, że Józef jest opiekunem. Kiedyś i dziś. Oraz dlaczego uznawany jest za patrona dobrej śmierci. Naszym przewodnikiem w poznawaniu tych elementów osobowości świętego Józefa będzie Pismo Święte.